Cześć ludziska, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w ArcaniA Gothic cztery, z tej strony Gizer. Nie wiem, czy to mówiłem, czy nie, ale już wróciłem po przerwie, tak jest, przerwa została zakończona oficjalnie i nieoficjalnie. Eee, wróciła siła do nagrywania. Wow. Nie wiedziałem, że tu się da wskoczyć. Wróciła siła do nagrywania i jak widzicie, nagrywamy odcinek. Hurra! Ubijmy te zwierzaki. <laughs> Dobra, to było dziwne. O, mają mięso. Nawet nie wiedziałem. Okej, wyskakujemy stąd. Dobra. E, siła do nagrywania powróciła i e, nagrywamy kolejny odcinek. Dobra. Koniec e, pitolenia o tym samym. Dlaczego ja wyskoczyłem? Nie wiem. W ogóle taka kamera tak mi blisko coś tu e, jest. Nie wiem. Okej, tak, tak jest lepiej. O, shit. Dobra. E, tak więc e, lecimy wykonywać questy. Tutaj mamy quest w tej gospodzie. O, i mam do was taką e, informację, takie ogłoszenie, a właściwie to takie zapytanie, można powiedzieć. Otóż chcę w moich filmikach umieścić e, intro.
I jak?
Tutaj już przygotowałem sobie.
Widziałeś się z naszym szlachcicem?
Owszem, zasugerował, że powinienem wyciągnąć do miejscowych przyjazną dłoń.
No i nie wiem, czy wy chcecie zobaczyć to intro podczas, e, podczas wszystkich filmików na początku, czy tego nie chcecie, tak więc napiszcie w
U ciebie jak się sprawy mają? Mogę ci w czymś pomóc?
Czemu nie?
komentarzach, czy tam na P W,
Wyglądasz jak chłop na schwał.
Co miałbym zrobić?
czy chcecie to intro, czy nie chcecie.
Zaczyna mi brakować miodu, a minie chwila, nim dotrze kolejna dostawa.
Bo naprawdę nie wiem, czy mam to wstawić, czy nie.
Rozumiem. Chcesz, żebym ci trochę przyniósł.
Od Garwa, jednego z drwali. Na pewno zostało mu kilka antałków. Może uda ci się zdobyć ze dwa.
No, teraz mamy zdobyć e, chyba dwa, nie czytałem dialogu, dwa antałki miodu od e, jakiegoś tam drwala.
Chciałbym zerknąć.
E, marchewki, masz marchewki? Dobra. E, Okej, pięćdziesiąt dwa. Dobra, nie kupuję więcej. Okej.
Pójdę do Garwa i zdobędę dla ciebie miód.
Goście będą zachwyceni. Ja także.
Gdzie znajdę Garwa?
Wpierw przez bramę, a potem ścieżką po prawej, aż miniesz starą wieżę strażniczą. Tam stoi jego chata.
Dobra, dwa antałki miodu za chwilę będą. Chyba tędy, w prawo i tam będzie jakaś wieża, tak? Aha, no to super widzę. Hyc, hyc. I na barierkę. Dobra. Odblokujmy sobie tutaj teleport, w razie czego.
Okej, teleport aktywowany. Yy, następny teleport będzie yy, w Srebrowodzie, tam yy, w tym zamku, a właściwie przed zamkiem. Yy, oczywiście go odblokujemy i będziemy mogli się przemieszczać szybko stąd, tutaj i chyba tylko tak, bo nie wiem, czy to w drugą stronę też działa. Um, o, krwiopijce. O, fuck. No, dość duży damage zadajemy to. Spoko. Dobra, chodźcie tu. No, to proste jest. O, one właśnie tak plują na odległość, co mi się bardzo nie podoba. Zaklikam cię na śmierć. Ohohoho. Dawaj, kły. Dobra. Eee, gdzie ja mam te moje opatrunki wspaniałe? Okej, tutaj. Dajmy sobie na ósemkę. A tutaj dajmy marchewki. To jest ósemka. No i widzicie, wszystko jest e, pięknie. Tutaj mamy jakąś wioskę. Pójdziemy, zobaczymy, co tu mamy. Czy coś do okradzenia. O, teleport. Nawet nie wiedziałem. Ale akcja. Nowe połączenie. Za chwilę wykorzystamy. Chleb. Bierz chleb. Żeby chleb na ziemi leżał. Co to ma być? Tępy nóż. Okej. Łóżko. Piecyk. Znaczy, <laughs> piecyk, kominek. Okej, tu nic nie było ciekawego. Dawaj, chycaj, Bezi. Ty nędzna podróbko Beziego, nawet nie potrafisz szybko biegać. Tępy nóż. W ogóle chodzę od mieszkania do mieszkania, okradam wszystko, co, co jest na wierzchu. Masakra. Wow, ale się kręcę. E, dobra, jakaś stara wieża strażnicza. Gdzie to może być? Tutaj coś jest? Nie. Tu jest taka dziura. Aha, tutaj byliśmy. Dobra. E, gdzieś tu mi się kojarzy, że była jakaś taka górka i za tą górką był jakiś taki, nie wiem, jak to nazwać, taka, taki owad dość duży. Ciężko dość było go pokonać, ale tam były jakieś skarby fajne i w ogóle nie wiem, gdzie to jest. Muszę to znaleźć i wam pokazać, bo naprawdę nie daje mi spokoju ta myśl. Gdzieś tutaj to było, naprawdę, no. Nie pamiętam. W ogóle gdzieś tu dziki też były. A to chyba za, za gospodą. Chyba. Stara wieża strażnicza, gdzie ona jest? Aha, tam jest, okej. Wszystko ładnie widzę. Krwiopijce. O kurde, trzech krwiopijców. Wiecie co? Użyjmy magii. Strzelno do tych kolesi.
No i dwóch. A, shit. O fuck, o fuck, o fuck. E, piątka. Wcinaj marchewki, okej. O, ale unik. O kurde, teraz się nie udało. Dobra, tnij go. Jeszcze raz. No i pięknie. E, zabieramy wszystko, co tu było. Jeszcze tutaj. Potem się sprzeda i się kupi jakieś miksturki albo coś. Jakieś ziółka, tymianki. Hmm. Nie ma tu jakichś innych stworzeń. O, gobliny. Super. Może one będą coś miały fajnego. Tylko jeden? Dwóch. A, bo magia. Magią najlepiej kosić. A, on z łuku pruje. O, dawaj, tnij go. Okej. Szybko. A, jakaś rurka, co to ma być? Ciekawe, czy będę mógł, mógł to zabrać. Wow, a mi sieknął. Dobra, szybko leczymy się. Ósemka. No, i widzicie, całe życie przewrócone, przywrócone. E, I wszystko jest e, pięknie. Goblińska maczuga. A jakąś dmuchawkę miałeś, nie dasz mi jej? A szkoda. Okej. Okay. Wy wyszliście gdzieś stąd. Pączkujące ziele lecznicze. O, widzicie? Kuferek. Super. Złoto, świecący amulet, krótki łuk, mikstura i pochodnia. Zobaczmy ten amulet. Wyposażenie. cztery mana, jedenaście. Zostawmy sobie to, ponieważ częściej będę walczył wręcz. trzynaście, dwanaście, ok. Wymieniamy. I mamy lepszy łuk. Hurra! Dobra, tutaj e, widzę już kółeczko, gdzie mamy iść. Ale pójdźmy jeszcze. O, goblin. No, znowu będzie do mnie pluł. Nauczyła ci matka, że do ludzi się nie pluje? Ty niewychowany gnojku. Dobra. Trzy złota. Mało bardzo. Coś mnie tu jeszcze ściga? Nie. A dlaczego ja mam tutaj takie dwa kółka? I dlaczego tu są krwiopijce? Ogień. O, jakoś niespecjalnie to ładnie wygląda. No, za mało many, super. A, fuck, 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 fuck. Okej. Jest świetnie, ale może byś tak ich atakował dla odmiany. Wow, ale unik. O, dobra, to mi nie wyszło.
No i widzicie, można sobie tak podchodzić, walnąć i można uderzać. A on się w tym czasie nie rusza. No. I właśnie dlatego lubię tą... Wow! Siema. Wow, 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 fuck, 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 fuck. Skąd wy się tu wzięliście? Trzeba was zniwelować. Okej. I jeszcze raz trzeba was... What the fuck? No więcej was tu nie było, no naprawdę. Świetnie. Wow. Dobra. Coś tu nie wychodzi. W ogóle z trzech stron zostaje atakowany. No takiego nie walniesz. Dobra. Po tobie. Ciebie za to wezmę w tak. O kurde, o kurde, o kurde. Okej. Najemy się marchewek, będziemy zdrów. Dobra. Po kolesiu. I teraz tylko jeszcze ty. Teraz właśnie nie lubię krwiopijców, ponieważ atakują na odległość, co na niższych poziomach trudności nie było takim dużym problemem, jak to teraz e, wkurza naprawdę. Muszę się co chwilę zajadać marchewkami, żeby przeżyć. Ale trochę expa wpłynęło zawsze coś. Hmm, tu jest jeszcze krwiopijca, tego już obszukałem. Dobra. Chodźmy do tej wieży, tam mamy wykrzyknik, nie wiem co to za wykrzyknik jest. Ja tu żadnego questa chyba nie mam. Um, what the fuck? Aha, dobra. Relikwie. Okej. Wypytaj miejscowych. Aha. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Okej. Hyc, hyc. Chyba jak się skacze, to tak y, trochę szybciej się bezi porusza. Tak mi się wydaje. Tymianek. O, siema. Masz kufer. Zwoje, miksturka, miksturka, strzały i karwasze. To co są za karwasze, co? piętnaście, piętnaście, cztery, osiem wytrzymajmy. Okej. sześć pancerz. Hmm. Zostawię sobie to, co mam teraz, bo wytrzymałość zbytnio mi się teraz nie przydaje.
Ty jesteś Roter?
We własnej osobie.
Ponoć wiesz, jak można się pozbyć bandytów. Może mi zdradzisz ten plan.
Jasne!
Posłuchaj, gdyby to byli zwykli rabusie, porąbałbym ich bez dwóch zdań. Ale część z nich to moi kamraci. Nie mogę ich tak po prostu wyrżnąć.
Masz przyjaciół wśród bandytów?
Tak, psia krew.
Lol.
Lorna i resztę rybaków. Przyłączyli się do Dartana i jego pachołków, bo Murdra sprzedała ich łodzie. Jak byli na wojnie. <laughs> Biedacy.
Dlaczego sprzedała ich łodzie?
Tak do końca to nie wiem.
O, burza jest na dworze.
Nie było mnie tu.
To czemu Murdra nie da rybakom tego złota, które dostała za łodzie?
Jak Lorn wrócił z wojny i dowiedział się o tym, co zrobiła Murdra, to mu odbiło i ukradł jej drewnianą nogę.
Drewnianą nogę? O czym ty mówisz?
Belgor, zmarły mąż Murdry, miał drewnianą nogę. Murdrze strasznie na niej zależy. Podarunek od króla, jakaś pamiątka.
No, nie dziwię się, że jej mąż już nie żyje.
Co ja wiedział? Baby. Mniejsza o to. Ci dwoje przestali się do siebie odzywać. Rozumiesz?
To jaki masz plan?
Lorn oddaje Murdrze nogę, a Murdra wręcza rybakom złoto ze sprzedaży łodzi. I wszyscy są szczęśliwi. Rybacy mogą ruszyć na połów, a ja w końcu wypatroszę tych przeklętych bandytów. Ha!
To pogadaj z Lornem.
Już gadałem, ale on mi nie ufa, bo mieszkam u Murdry, w rozdartej dziewicy.
Najwidoczniej musimy z nimi pogadać wszystkimi.
Chcesz, żebym ja z nim pogadał?
No, czemu nie? Pomów z Lornem. Ty tu jesteś nowy, bezstronny, zgadza się?
No, można tak powiedzieć.
Gdzie on jest?
Tam na starej wieży strażniczej. Biadoli nad łodziami i gapi się w to przeklęte morze. <laughs>
Dobra, koniec z tobą, koleś, bo że mi się nudził ten dialog. Dobra, mamy tu coś na górze. Okej, Lorn. Dobra, nie będę teraz z tobą gadał. O, fuck. Wow, myślałem, że zeskoczy. E, tak, więc to by było na tyle w tym odcinku. Wiem, że za dużo nie zrobiłem, tylko sobie troszeczkę podekspiłem. Ups. E, mam nadzieję, że wam się podobało, że cieszycie się, że wróciłem z urlopu i pamiętajcie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, abyście, aby w moich odcinkach były intra. Tak więc, fuck. Tak więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, pa.